Teraz wykonam dwa zadania z powtórzenia, pierwsze i drugie. Przykład B D F. Mam do siebie dodać dwa logarytmy. Logarytm o podstawie trzy z dziewięciu i logarytm o podstawie trzy z osiemdziesiąt jeden. Tutaj wystarczy, że po kolei wyznaczę sobie logarytm o podstawie trzy z dziewięciu i tutaj łatwy przykład. No trzy do jakiej potęgi muszę podnieść, żeby otrzymać dziewięć? trzy do potęgi drugiej. Tak, dalej plus logarytm o podstawie trzy z liczby osiemdziesiąt jeden. Znów zadaję sobie pytanie trzy do jakiej potęgi muszę podnieść, żeby otrzymać osiemdziesiąt jeden? Do potęgi czwartej. Czyli w wyniku dodawania otrzymuję sześć. Można sobie to osobno rozpisać, tak? Jeżeli ktoś nie potrafi liczyć w pamięci. Tak? trzy do jakiej potęgi równe dziewięć. trzy do x równe dziewięć to jest trzy do drugiej, czyli x jest równe dwa. Stąd logarytm jest równy dwa. I to samo z logarytmem o podstawie trzy z osiemdziesiąt jeden. trzy do jakiej potęgi daje osiemdziesiąt jeden? trzy do x równe trzy do czwartej, x równe cztery. Stąd czwórka, tak? Logarytm o podstawie trzy z osiemdziesiąt jeden to cztery. Kolejny podpunkt D. No i znów mogę liczyć osobno, tak? Logarytm o podstawie cztery z czterech. cztery do jakiej potęgi muszę podnieść, żeby otrzymać czwórkę? Do potęgi pierwszej. Minus logarytm o podstawie cztery z liczby sześćdziesiąt cztery. cztery do potęgi trzeciej daje sześćdziesiąt cztery, czyli minus dwa. I podpunkt F. No i znów tak samo. Logarytm o podstawie trzy z jednej dziewiątej. trzy do jakiej potęgi muszę podnieść, żeby otrzymać jedną dziewiątą? Do minus drugiej. Może to rozpiszę. trzy do jakiej potęgi równe jedna dziewiąta. jedną dziewiątą mogę przedstawić za pomocą trójki. Po pierwsze, no chcę odwrócić, może tak, jeden przez trzy do drugiej, tak? No i muszę odwrócić tą liczbę, tak? jedna trzecia do drugiej, odwrotnością jednej trzeciej jest trójka, czyli trzy do x równe trzy do minus drugiej. Stąd logarytm o podstawie trzy z liczby jedna dziewiąta jest równy minus dwa.
Dalej logarytm o podstawie trzy z, z jednej trzeciej to jest minus jeden. Znów mogę sobie rozpisać trzy do jakiej potęgi równe jedna trzecia. jedna trzecia to jest trzy do minus pierwszej, czyli x jest równe minus jeden. Tylko tutaj uwaga, mam odjąć, czyli zapisuję minus, odjąć logarytm, a logarytm jest równy minus jeden. Dalej dwa minusy dają mi plus, czyli mam minus dwa plus jeden, a to jest minus jeden. I zadanie drugie. No i znów można liczyć w pamięci, można sobie rozpisać jedna trzecia do jakiej potęgi równe dziewięć. No to jedna trzecia do x, jedna dziewiąta to jest dziewięć do minus, przepraszam, dziewięć to jest jedna dziewiąta do minus pierwszej. dziewięć to jest trzy do drugiej, czyli mam jedną trzecią do minus drugiej tak naprawdę, tak? X równe jedna trzecia do minus drugiej, czyli logarytm jest równy minus dwa. Logarytm o podstawie jedna trzecia z dwudziestu siedmiu to też będzie minus, minus trzy, tak? Liczba ujemna, jedna trzecia do potęgi x równe dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem mogę przedstawić za pomocą trójki, ale chcę odwrócić tą liczbę. Chcę odwrócić trójkę, czyli chcę zapisać, że mam jedną trzecią, bo jeżeli odwróciłam, to już muszę zapisać, że do minus trzeciej, czyli x jest równy minus trzy, więc logarytm jest równy minus trzy. Dodać minus trzy, mogę po prostu zapisać o minus dwa odjąć trzy, tak? Równe minus pięć. Czyli znów trzy. Do jakiej potęgi daje pierwiastek z trzech? Pierwiastek z trzech to jest trzy do jednej drugiej, czyli tutaj logarytm jest równy jedna druga.
Odjąć i znów jedna trzecia do jakiej potęgi daje pierwiastek trzeciego stopnia z trzech, czyli jedna trzecia do jakiej potęgi to jest trzy do jednej trzeciej. Tak, bo pierwiastek trzeciego stopnia mogę zapisać yy, z trzech, przepraszam, mogę zapisać jako trzy do jednej trzeciej, ale ja chcę trójkę odwrócić, czyli mam trzy do, yy, przepraszam, jedną trzecią do minus jednej trzeciej, czyli tutaj minus jedna trzecia i znów dwa minusy mamy obok siebie, które dają nam plus. Żeby dodać te dwie, dwa ułamki do siebie, musi być wspólny mianownik. Jedna druga, wspólny mianownik, czyli sześć, mamy trzy szóste plus dwie szóste razem pięć szóstych. Dobrze, i ostatni przykład. No, trochę może trudniejszy, rozpiszę sześć do potęgi x, tak, sześć do jakiej potęgi daje sześć pierwiastków z sześciu. Lewą i prawą stronę przedstawię za pomocą szóstki. sześć do x to jest, tutaj mam sześć do pierwszej, pomiędzy mnożeniem mogę sobie zapisać pierwiastek z sześciu, pierwiastek drugiego stopnia z sześciu to jest sześć do jednej drugiej. I w takiej sytuacji, kiedy mam mnożenie i dwie te same podstawy, dodaję wykładniki. Czyli mam sześć do jeden plus jedna druga, jeden i jedna druga. Tak, a więc x jest równy jeden i jedna druga, więc ten logarytm jest równy jedna cała, jedna druga. Dalej piszę minus, no i liczę, ile jest równy logarytm o podstawie jedna szósta, czy jedna szósta do jakiej potęgi równe trzydzieści sześć. trzydzieści sześć to jest sześć do drugiej, ale ja nie chcę szóstki, tylko chcę jedną szóstą. A jak odwróciłam szóstkę, to muszę zapisać przeciwny znak w wykładniku, czyli minus dwa. A więc logarytm jest równy minus dwa, więc znów dwa minusy obok siebie dają mi plus. Mamy razem trzy całe i jedna druga.